Czarny Pan mówi wam dzień dobry, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie taki ni to zwykły odcinek, ni to poradnik, ponieważ dzisiaj przyjrzymy się cukrowni. Powiem wam dokładnie, jak ona działa, co ona produkuje, jak to w ogóle wygląda, więc dzisiaj się tym właśnie zajmiemy. Jak widzicie, cukrownia stoi sobie u mnie na farmie. Gram w trybie wolnego rolnika na francuskiej mapie Oibeiron. No i tutaj właśnie w tym miejscu, już wam to pokażę, na polu numer piętnaście były sobie posiane, właściwie posadzone buraki cukrowe, które teraz zbieram. No i skoro już zbiór buraków cukrowych w sumie był już pokazywany na odcinku, no ale robi to taka piękna maszyna, czyli Grimerexor sześć tysięcy trzysta Platinum. Zatrudniłem tutaj pracownika, on sobie tutaj jeździ, więc już ma pełny zbiornik, także swoim Deutz-Fahrem osiem tysięcy dwieście osiemdziesiąt, piękny zielony ciągnik z takim odbijającym się lakierem. No niestety nie widać tego teraz, ponieważ mamy deszczyk. Pogoda na żniwa nas niestety nie rozpieszcza, będzie ta pogoda się poprawiać za jakiś czas, ale no niestety nie mogę przewinąć tyle czasu, ponieważ to jest czas zbiorów i jeżeli przewinę sobie pół dnia, to po prostu potem mogę czegoś nie zdążyć zebrać. Ponieważ oprócz tego, co my tutaj mamy, czyli pole tych buraków, tutaj widzicie pole buraków, no to oprócz tego będzie jeszcze... O, sypie. E, oprócz tych buraków, moi drodzy, będzie jeszcze... Będę prawdopodobnie zbierał też zboże albo inne jeszcze jakieś rośliny z innych pól. No ale to w kwestii bieżących odcinków, natomiast w kwestii dzisiejszego, czyli w kwestii naszej cukrowni. Cukrownia będzie produkować cukier, zaraz Wam ją w sumie mogę pokazać. W menu produkcji, tutaj sobie wejdziemy i jak widzicie mamy łańcuch produkcji. Cukrownia produkuje cukier, jak nie trudno się domyślić, z buraków cukrowych, ewentualnie z trzciny cukrowej. Wtedy ten przelicznik będzie taki sam, czyli z dwóch litrów trzciny cukrowej i buraków będzie wyprodukowany jeden litr cukru. Natomiast buraki cukrowe możemy sobie rozdrobnić za pomocą specjalnej maszyny i wtedy z pięciu rozdrobnionych litrów będziemy mieli trzy litry cukru. Rozdrabnianie buraków cukrowych jest jeden do jeden, czyli tak jak ja tu mam czterdzieści pięć tysięcy litrów, no to rozdrobnionych litrów buraków cukrowych też będzie czterdzieści pięć tysięcy, więc się to opłaca, ponieważ mamy przelicznik pięć do trzech, a nie sześć do trzech, czyli dwa do jeden, tak jakby to było tutaj. No więc jest to jak najbardziej opłacalne. Mamy pięć do trzech, czyli No, czyli jest po prostu drobny zysk, nawet bym powiedział, że nie taki super drobny. Według mnie się to po prostu opłaca. Także robię dokładnie to, co zrobiłem sobie poprzednio, czyli podjeżdżam sobie tutaj i mogę oczywiście wysypać te buraki tutaj do punktu przyjmowania buraków cukrowych w cukrowni, tylko kurczę, źle tak stoję troszkę, bo oprócz tego, że ja mogę wsypać te buraki, to jest jedna rzecz, natomiast ja chcę zrobić coś innego i zaraz Wam to pokażę. Będzie to bardzo podobne do tego, co robiłem w poprzednim odcinku, ponieważ no jednak ja chcę rozdrobnić te buraki cukrowe, by one były rozdrobnione, by tych, by po prostu cukru było więcej, bym więcej zarobił. Tym bardziej, że no czasu tutaj akurat mam troszeczkę. Jak zauważy, i zauważycie, tam gdzie stoi ten zielony John Deere, ten drugi traktor, tam jest punkt przyjmowania i tam mógłbym wyładować buraki cukrowe, jeżeli bym chciał te buraki cukrowe po prostu bezpośrednio wsypać do mojej cukrowni. Natomiast ja tego nie chcę zrobić, ja sobie chcę tu wysypać na pryzmę w to miejsce i zaraz Wam powiem dlaczego. Dlatego, że ja chcę rozdrobnić te buraki cukrowe, więc moi drodzy, idziemy sobie do rozdrabniacza, ale ta pogoda mnie denerwuje, kurczę, akurat się musiał trafić deszcz, no widzicie to? Wsiadamy sobie do tego traktora, no i mogę Wam pokazać, jak to działa. Buraki cukrowe oczywiście trzeba rozdrobnić, jeżeli chcemy mieć rozdrobnione. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale tak to, tak to właśnie wygląda. Chcesz mieć rozdrobnione, no to musisz je rozdrobnić, także musisz kupić wtedy taką specjalną łyżkę w narzędziach. E, znajdziesz ją w ładowaczach czołowych, już Wam to pokażę, gdzie to konkretnie jest i co to jest, ponieważ jest to specjalna maszyna służąca do rozdrabniania buraków cukrowych. Jest to w narzędziach ładowarki czołowej. E, no i tutaj jest Fliegl Ruby dwa tysiące. To jest maszyna, która jest w stanie rozdrobnić buraki cukrowe. Masz tutaj również taki oto opis, także wszystko powinno być jasne. Nie znalazłem w sumie żadnej innej takiej łyżki, która by nadawała się do rozdrabniania buraków cukrowych. W przypadku ładowarki teleskopowej nie ma czegoś takiego. W przypadku mini ładowarki jest chwytak do drewna, ale to nie. Tu jest tylko łyżka wysokiego zsypu. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj sprzęt zimowy i tyle. No nawet w różnych czegoś takiego nie ma. Tu mamy jakąś taką fajną lawetę, przyczepkę, no i taki obciążnik specyficzny. No fajna, fajna przyczepka w sumie, naczepa właściwie. No ale dobra. I gdy już mamy taką oto, jakby to nazwać, łychę, no to możemy sobie, a możemy sobie oczywiście rozdrabniać buraki cukrowe. Teraz pokażę Wam pełną animację, jak to będzie wyglądać. Ustawiamy się oczywiście w miejscu, w którym chcemy sypać, włączamy, no i się to ładnie sypie. Oczywiście możemy sobie to wysypać na kubkę, a potem przerzucić albo na przyczepę, nie ma to większego znaczenia, ale taka metoda jest oczywiście powolna, więc ja Wam pokażę metodę dużo, dużo szybszą. Ustaw- Dlatego właśnie wysypałem sobie to bardzo blisko tutaj punktu skupu, punktu przyjmowania tak naprawdę buraków, bo popatrzcie, co ja teraz zrobię. Naładowałem, No i włączam. I tyle. I tyle. I już dwie tony buraczków będą zmielone. Także już to będzie tak wyglądać. Chociaż za chwilkę może nawet jeszcze niżej. Pokażę Wam jeszcze niżej, bo wcale nie trzeba mieć tej łychy tak strasznie w powietrzu, żeby włączyć, żeby włączyć funkcję, która nam jest potrzebna. Chociaż minimalnie, jak widzicie, trzeba. Dosłownie tyle wystarczy. Dosłownie tyle wystarczy, żeby włączyć, włączyć tę maszynę, także nie trzeba się tutaj bardzo męczyć i naprawdę to rozdrabnianie buraków jest po prostu szybkie. Ładujecie sobie dwie tony. No wiem, że taką przyczepkę trzeba na dwadzieścia razy wyładować, bo inaczej się nie da. No ale mimo wszystko to jest tylko dwadzieścia razy, a nie wiecie sto. Chociaż szkoda, że nie ma tutaj jakiejś takiej zautomatyzowanej maszyny do tego i podejrzewam, że moderzy szybko wymyślą tutaj coś, co można by było zrobić, żeby te rozdrobnione buraki po prostu były szybciej mielone. No dobra, ale wejdźmy sobie teraz do cukrowni, ponieważ jak widzicie tutaj napełniamy magazynek, pięćdziesiąt cztery tysiące litrów już tutaj jest, ponieważ raz już coś takiego zrobiłem. Także już troszeczkę tego, troszeczkę tych rozdrobnionych buraków tutaj mamy. No i jak widzicie, naprawdę idzie to szybko. Jeszcze jakbym troszkę bliżej sobie podjechał, to by było jeszcze sprawniej. No ale jakbym podjechał jeszcze dużo bliżej, no to już bym po prostu nasypał te buraki surowe do cukrowni, a tego przecież nie chciałem zrobić. No dobra, także mamy, widzicie jak to wygląda, pięknie się to mieli. No i tak, jak powstaje cukier, zaraz Wam to pokażę. Przyspieszymy sobie odrobinkę skalę czasu, dosłownie na chwileczkę, tak przeskoczymy może do tej dziewiątej rano. O, tutaj jeszcze mam, widzę mapkę, to ta mapka w sumie mi nie jest potrzebna. Okej, dobra, jedziemy, niech się sypie, a ja przyspieszam sobie skalę czasu, dajmy sobie tak do tej dziewiątej rano. Niech to będzie do dziewiątej, bo potem jeszcze będę chciał, dobra, może nawet do dziesiątej, może nawet pociśnijmy do dziesiątej, może się zrobi ładniejsza pogoda. Chociaż wątpię. Chociaż przyznam szczerze wątpię. Dobra, jest dziesiąta godzina, wystarczy. Już wystarczy, wystarczy tego, tego biegania za czasem, wystarczy nam dziesiąta osiem. Dobra, jedziemy. No i tu już jak widzicie mamy pusto, w sensie nie możemy już więcej załadować, ale to nic, my sobie oczywiście damy radę. Bardzo ładnie się to nabiera, także nie ma tutaj żadnego problemu, wystarczy troszeczkę teraz podnieść. No i możemy sobie sypać dalej, a w międzyczasie zobaczmy, jak to wygląda. Cukru mamy sto trzydzieści sześć litrów, zobaczmy, gdzie on jest magazynowany tutaj. Strasznie jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. No i są palety.
I są palety, czyli to jest coś, co troszeczkę mnie przeraża, jeśli chodzi o ilości, ilości tego cukru. No mam nadzieję, że jedno takie opakowanie to będzie... No przyjrzyjmy się, może coś tu bliżej wyczytamy. No nie, to jest, no to jest tak zrobione, że nie jesteśmy w stanie tutaj za wiele się dowiedzieć. Zastanawiam się ile, żeby chociaż tu było napisane, że tu jest, nie wiem, pięć kilo albo ileś tam, no bo to nie jest kilowa paczka. No ale takie palety będą, więc będzie zabawa z paletami, co troszeczkę mi się tutaj nie podoba już. Oczywiście automatycznie możemy sobie sprzedawać. A widzicie. Jeżeli nie mam wyłączonego automa-, bo widzicie, jak ja wychodzę teraz z pojazdu, to automatycznie mi gaśnie silnik, a gdyby mi nie gasł, to też e, automatycznie by się dalej mogło mielić. No ale nie mam tego, więc trudno. O, popatrzcie, i mamy pięknie. I się kolejne dwie tony buraków cukrowych tutaj rozdrabniają. Ja podejrzewam, że część buraków cukrowych rozdrobnionych, zobaczymy, no bo z buraków cukrowych można robić wiele rzeczy. Oczywiście możemy sobie wrzucać je do cukrowni i to jest temat dzisiejszego odcinka, ale rozdrobnione buraki cukrowe można sprzedawać też w biogazowni. No i zaraz Wam to właśnie pokażę, jak sobie jeszcze tutaj naładuję, może skończymy po prostu tę pryzmę. No jeszcze, jeszcze kilka razy tutaj będzie trzeba podjechać. No szkoda, że ta łyżka nie jest po prostu trochę większa. No jakby była większa, byłoby to szybsze. No ale nie można już wymagać za dużo, także mniej więcej tak to wygląda. Jeśli chodzi o cukrownię, no to cukier możemy sobie sprzedawać w kilku miejscach, ewentualnie możemy wyko- wykorzystać go też do, moi drodzy, piekarni, więc możemy go wykorzystać w łańcuchu produkcyjnym do piekarni, a dokładniej do produkcji ciasta. Natomiast, natomiast, natomiast możemy również ten cukier sprzedać i ja raczej będę go sprzedawał, dlatego że no mimo wszystko jeszcze troszeczkę e, chcę zarobić, no ale mam nadzieję, że tego cukru dużo się zrobi. Ciekawy jestem, czy nie uda, czy, bo podejrzewam, że ja tutaj zapełnię cały ten magazyn. No mamy siedemdziesiąt sześć tysięcy, to już jedna czwarta na oko jest zapełniona, więc mimo wszystko sporo, a kombajn pracuje dalej i wcale nie ma zamiaru przestać. Także tego, jak widzicie, jest całkiem, całkiem sporo, już siedemdziesiąt siedem tysięcy i zastanawiam się, co wtedy z tym robić, no bo albo ja to będę mielił, albo ja będę wysypywał po prostu te buraki cukrowe gdzieś tam na pryzmie z boku. No zobaczcie, teraz zgarniam z ziemi, a jednocześnie jestem w stanie włączyć, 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 moi drodzy, już jestem w stanie włączyć, no popatrzcie, mam Jadę prawie po ziemi, właściwie jadę po ziemi, a i tak jestem w stanie mieć włączony, e, mieć włączoną tą maszynę, także jak sobie dobrze ustawicie, to nawet nie trzeba po prostu w ogóle ruszać tej łyżki, tylko trzeba nabrać te dwie tony, te dwa tysiące trzysta litrów, no i puścić, włączyć, poczekać chwilę i dwie tony będą wrzucone do cukrowni. Więc to jest taki mój lifehack, jak e, możemy sobie szybko po prostu rżnąć te buraki cukrowe na, no, chciałem powiedzieć na plasterki, ale tutaj rżniemy po prostu na papkę, na miazgę, na mniejsze elementy. No to jak widzicie, po prostu wystarczy ustawić w dobrym miejscu łyżkę i tyle, i podjechać sobie pod pryzmę, która jest blisko, wrzucacie od razu to do cukrowni i naprawdę nie zajmuje to dużo czasu, żeby taką przyczepkę sobie zmielić, a mimo wszystko zysk z tego jest spory, no bo tak jak mówię, oszczędzamy wtedy jedną szóstą zbiorów. Jedną szóstą więcej, no to to jest, to jest po prostu fajny zysk. Zawsze chciałbym mieć na przykład większe zbiory, to nawet szesnaście do dwudziestu procent to jest po prostu opłacalne. No i tutaj troszeczkę ich jeszcze zostało, no ale to już jest inna sprawa. Jedziemy w takim razie wyładować kombajn. Jak widzicie, zdążyłem zmielić całą, tak naprawdę zdążyłem zmielić całą, moi drodzy, e, przyczepkę, zanim kombajn tutaj coś sobie zrobił. No ale w sumie mogę ten czas troszkę przyspieszyć, no bo z drugiej strony, no mam nadzieję, że mnie noc nie zastanie, ale dlaczego? Dlatego, że ja mam teraz pomysł na kolejne odcinki w taki sposób, żeby troszeczkę pokombinować tutaj, bo o ile nie mam zamiaru dodawać sobie pieniędzy, ani robić jakichś takich innych rzeczy, o tyle pomyślałem sobie, że przecież ja mogę kupić jakieś pole gdzieś w dowolnym miejscu na mapie, a następnie zebrać to, co tam jest i sprzedać pole. To jest jak najbardziej możliwe, ponieważ koszt sprzedaży pola jest taki sam jak koszt zakupu. Nie rozumiem tego troszeczkę, ale skoro tak jest mechanika gry zrobiona, no to dlaczego z tego nie skorzystać? Więc pewnie pokażę Wam takiego, powiedzmy, lifehacka teraz w najbliższym czasie. Aczkolwiek jeszcze trzydzieści osiem prawie ton, trzydzieści osiem prawie tysięcy litrów tutaj sobie zmielę. Także to zrobię teraz, a potem pomyślę, co by tu można było kupić i przeskoczymy sobie troszeczkę z czasem do przodu. osiemdziesiąt osiem tysięcy litrów jest już rozdrobnionych buraków cukrowych, więc całkiem, całkiem sporo. Pewnie te buraki cukrowe będę magazynował po prostu gdzieś na skraju pola, żeby oj, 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 jak mną zarzuciło, żebym sobie mógł z nimi coś zrobić w przyszłości. Kurczę, ten traktor jednak mimo wszystko bez obciążnika nie do końca sobie dobrze radzi. Jak w poprzednich farmingach bez większego problemu można było naprawdę radzić sobie bez obciążników, tak tutaj jest to troszeczkę trudniejsze, takie mam wrażenie. No dobra. Znowu chyba stanąłem troszkę dalej. Kole-, za, ko-, za każdym razem podjeżdżam troszeczkę dalej, no ale to nic.
To by było w sumie dobre, gdyby sobie grać w kilka osób. Naprawdę wtedy by to miało... Wtedy by to była taka fajna zabawa, myślę, żeby sobie grać w kilka osób. W ogóle mam wrażenie, że ten farming jest tak zrobiony, by ta gra w wiele osób była jeszcze ciekawsza, jeszcze fajniejsza. Także no może, może, wiecie co? Może zrobimy tak, że za tysiąc subów na kanale zrobimy sobie jakąś sesję z wami? Co wy na to? To by w sumie nie było takie głupie, żebym po prostu zagrał z widzami, ale to dopiero po przekroczeniu najmniej tysiąca subów. Także lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Mnie się suby przydadzą dla zasięgu, dla tego, żeby mieć troszeczkę więcej tutaj jeszcze widowni, bo na razie zaczynamy, na razie jest, na razie są to początki, no ale wam się to też przyda, no bo będziecie przecież mogli sobie ze mną zagrać kiedyś na takim zapisie jednym czy drugim. Nie widzę problemu. No ale najpierw tysiąc subów, a potem będziemy kombinować. Dobra, lecimy sobie w takim razie z kolejnymi rzeczami. Kolejne, jak widzicie, buraczki tutaj już się mielą. Naprawdę, naprawdę idzie to sprawnie. Podjadę sobie i wezmę kolejne dwie tony. No naprawdę działa to w porządku, sterowanie tym jest łatwe, nie ma żadnego problemu. Mnie się to podoba. Jest to, wiadomo, troszkę męczące. Pracownika się zatrudnić niestety na to nie da. Chociaż jest tutaj menu pracowników i hmm, co tutaj jest? Bo tutaj mamy, możemy sobie stworzyć pracę i może on przejechać. No nie, nie możemy nic innego zrobić, więc pozycję docelową możemy sobie wybrać. A, no dobra. Teoretycznie możemy wysłać pracownika, żeby sobie gdzieś pojechał i to jest fajna rzecz. To wam na pewno będę chciał pokazać. Dobrze, że to jest, no ale niestety nie jesteśmy w stanie zaprogramować tutaj takiej pracy, żeby on e, mielił nam po prostu te buraki cukrowe. To musimy sobie robić sami. No ale zobaczmy, zobaczmy sobie, jak to wygląda w menu produkcji. Już mamy sto tysięcy, no i ciekawy jestem, czy to tutaj pojemność jest czterysta czy trzysta. Kurczę, przestaje padać, moi drodzy, przestaje padać, więc nie musimy przyspieszać sobie skali czasu. Nie musimy za bardzo przyspieszać, bo zaraz będzie po deszczu, więc jeszcze wam pokażę, co ciekawego wymyśliłem tutaj. Taki lifehack. O, kurczę, zobaczcie, troszeczkę mi się pogubiło. Troszeczkę mi się tutaj zgubiło, a zgubiło, jak widzicie, buraków. Muszę to teraz zebrać. Właściwie tych rozdrobnionych. No przy okazji możecie zobaczyć, jak wyglądają rozdrobnione buraki cukrowe. One są takie dużo jaśniejsze, trzysta czterdzieści dziewięć litrów. Teraz zmielę je jeszcze raz, aczkolwiek to już nic nie daje. Także mielenie, jeśli już, to tylko raz. No i takim w sumie prostym sposobem można sobie naprawdę rozdrabniać te buraki cukrowe bardzo, bardzo szybko. Mnie się to podoba. No a zaraz wymyślimy, które pole by tutaj sobie można było kupić jeszcze. Dobra, sto litrów. Teraz weźmy sobie stąd.
Okej. No to popatrzmy sobie na mapę, jak to tutaj wygląda, no bo mam taki pomysł, żeby okej, tu się będzie robić i teraz tak, ile kosztuje pole numer trzynaście? No idealnie trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy, no to to trzeba zebrać, powiedzmy. Dlaczego by nie? Dlaczego by nie? I tak uważam, że można sobie pokombinować, czyli kupuję teren, zbieram wszystko co jest, sprzedaję teren, no i się cieszę zarobionymi, można powiedzieć, pieniędzmi. Wiem, że to jest kombinacja, ale coś tutaj trzeba po prostu wymyślać. Dobra, pole numer trzynaście to jest soja, więc to jest pole w sumie, które może chciałbym nawet sobie zostawić. Natomiast zobaczmy, co tutaj jeszcze w ogóle jest. Wzrost. Na polu numer dwadzieścia trzy coś możemy sobie zebrać. I tutaj na południu mapy trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, czterdzieści cztery. Zobaczmy, ile to kosztuje. E, to jest za drogie. czterdzieste szóste pole jest za drogie. Trzydziestka trójka jest ok. Trzydziestka piątka jest ok. Czterdziestka czwórka też jest ok, więc, więc jest fajnie. Natomiast jakbyśmy tą soję zebrali, to może i czterdzieści sześć się uda. Zobaczmy, co tutaj sobie rośnie, bo to jest, bo to jest ważna rzecz. Na polu numer czterdzieści sześć, ale to nie tu. Na polu numer czterdzieści sześć mamy też soję, więc też fajnie. Na polu numer trzydzieści trzy jest kukurydza, na polu numer trzydzieści pięć też jest soja i na polu numer czterdzieści cztery <laughs> też jest kukurydza, czyli strasznie monotonne te zbiory e, będą, no ale wiecie co, kukurydza, soja, damy radę. Damy radę, wypożyczymy sobie w takim razie odpowiednie maszyny, odpowiedni kombajn, będziemy sobie robić żniwa na całego. Tutaj już na pewno wypożyczę jakiś taki kombajn z górnej półki, nie będziemy się bawić w nic małego, bo oczywiście ja chcę na tym zarobić. Ja chcę na tym zarobić, czyli po prostu kupić pole, zebrać wszystko, ile, ile się tylko da, no i rozwinąć też swoją gospodarkę. Skoro można to robić w farmingu, to dlaczego tego nie zrobić? Dobra, ale to będzie, moi drodzy, temat na kolejne odcinki, a na razie, na razie, na razie sobie pojadę tutaj. Tylko wtedy będę musiał jakoś to tak zrobić, żebym, żebym nie uziemił sobie jeszcze tego traktorka, no. Dobra, będę musiał pomyśleć. Może wypożyczę cały taki zestaw, zobaczymy co, gdzie i ile będzie kosztować. Czas pokaże. W każdym razie jeszcze sobie to zmielimy, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Jeszcze ze trzy cztery razy myślę i będziemy mogli... A i co on się tak zawiesił? Minimalnie w górę. Dobra, teraz. Jest pięknie. Ile już tutaj mamy w menu produkcji? W sumie będzie można zacząć od kukurydzy. Zobaczmy, jak to z cenami wychodzi. Tak z ciekawości, ile to będzie. Za tysiąc litrów soi płacą nam dwa tysiące sto.
Hmm. I są to w sumie słabe ceny. Są to w sumie słabe ceny, no ale czemu się dziwić? Nie mam gdzie tej soi zmagazynować i to jest problem. Po prostu nie mam, więc na pewno będę ją chciał sprzedać. Po drugie, no cóż, może kukurydzę bym sobie zmagazynował. Jakbym kukurydzę zmagazynował, to by miało więcej sensu, żebym soję sprzedał, a kukurydzę zmagazynował. O, może tak zrobimy, bo kukurydza na pewno mi się do czegoś przyda. Może wytwórnia płatków zbożowych? Coś takiego? Kurczę, może sobie postawię wytwórnię, żeby przerobić to na płatki kukurydziane. No jest tylko jeden problem, że potem będzie się trzeba bawić z ogromną ilością palet. W sumie zobaczmy, czy wytwórnia płatków kukurydzianych, e, budowa... Co my tu mamy? Budowa... O nie, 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 nie. O, ja mogę zmienić nazwę. O, cukrownia. Cukrownia jeden. Spoko, że można zmienić nazwę. Natomiast ja chcę zrobić menu produkcji i zobaczyć wytwórnię płatków zbożowych. Mleczarnia, przędzalnia, cieśla, piekarnia, przetwórnia winogron, olejarnia, fabryka płatków zbożowych przyjmuje kukurydzę, więc jest fajnie. Dobra. No to zawsze możemy zrobić sobie płatki kukurydziane na przykład. Także już pomysłów tutaj jest całkiem sporo. Ostatnia przyczepka, ostatnia właściwie tutaj łyżka. No i moi drodzy, tak wygląda kwestia, e, tak wygląda kwestia no, tej całej cukrowni. Nie pokazałem wam jeszcze jednej rzeczy, więc ja ją pokażę wam od razu, gdzie możemy sprzedawać po prostu cukier i ile on kosztuje. Chociaż jeżeli oglądacie moje poprzednie materiały, to już na pewno to wiecie. Cukier, jak widzicie, krzywa cukru jest taka, więc opłaca się go już sprzedawać. Aktualne ceny są takie, że za tysiąc litrów dostaniemy około tysiąc pięćset osiemdziesiąt pięć euro, więc są to pieniądze, uważam, niemałe. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę w tym odcinku. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i oczywiście do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!